Witam, witam, siemaneczko, z tej strony Maxim, a to jest kolejny odcinek z gry TerraTech sezon drugi. No dobra, zaczynamy kolejny odcinek w nocy znowu. Tam jest moja baza, daleko. Nie widzicie jej może, tak dam jeszcze większy draw distance, bo dałem na mały, ponieważ mi niesamowicie muli. Nawet nie wiem, czemu mi tak muli. Chyba, dobra, wiem. Przez tą bazę. <laughs> Ale mam 11-12 FPS-ów. Wow! Ciesz się, człowiecze, z tego, co masz. Co w dzisiejszym odcinku chcę zrobić? Chcę zrobić drona, ale taką bazę małą, gdzie ten dron będzie mógł funkcjonować. Nie wiem, jak to funkcjonuje w ogóle same drony, dlatego też jestem ciekawy, jak to będzie działać. Wiem, że jest takie coś, sterownik do tych dronów. Jest tak, guard i moduł rozpoznawczy. <laughs> Przydział zadań. Nie wiem, bo jest tak guard to do floty. A ten multi, czyli moduł rozpoznawczy, on jest raczej do właśnie funkcji. Sprawdźmy, co on tam daje. Co mamy funkcję? Harvest. Escort. Dobra. Idle. Na razie idle. Damy mu zaraz funkcję harvest. Dajmy jeszcze tutaj kabinę mu. Dołączmy, aby, wiecie, można było cokolwiek z nim zrobić, kontrolować. Ok. W takim razie mamy już go. Dodajemy mu jakieś, wiecie, funkcje, żeby mógł jakoś zbierać te rzeczy. Na pewno mu się przyda tree block. Dajmy tu. Okej, jakieś wiertło, żeby mógł czym zbierać. Oraz tragarz platformowy oczywiście, żeby mógł czym zbierać. Koła, koła, koła. Jakieś małe... No bo te nawet. Raz, dwa, trzy, cztery. Nie wiem, skąd mam tyle tysięcy, skoro w ostatnim odcinku miałem 5. Czy może to mam raka mózgu i nie pamiętam. Tyle, czy tyle miałem? No chyba tak, nie pamiętam. W każdym razie budujmy dalej. Macie może jakieś sposoby na to, żeby wam nie muliło? Może ta gra kiedyś będzie... Przecież kuźwa w porównaniu do Wiedźmina to dupa nie warte, a jak muli, nie?
Cóż, nie będę się nad tym rozwodził, ale boli mnie przez to właśnie tyłek. <laughs> Okej, nieważne. Zbudujmy tu małą bazę też, żeby mógł do czego dostarczać. A ja mam na tym dużym wozie ten delivery cannon, jakby wiecie. Takie, żeby było. Jeszcze dwa albo jedno. Dołączmy do tego generator słoneczny, bo potem będę do tego też bańki ochronne dołączał, ale to zaraz. Najpierw skupmy się na tym, żeby zrobić tu bazę. Do tego potrzebuję przenośniki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Z 5 przenośników, wiecie. Żeby można było delivery dosłać. Okej, tutaj. Bo mi zależy, żeby te kryształy tutaj, te niebieskie i inne pobliskie stąd drzewa brał. Nie wiem, czy tak się zrobić. Zobaczymy w każdym razie, czy to działa. A, jeszcze wiertło. Ja głupi zapomniał o wiertle. Tu jest małe czy takie? Kurde. Wiertło. Pizdu wielkie. W, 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 W. Czy ja mogę? Oczywiście. Jak zwykle, kurde, piach w oczy, chuj biednemu, nie? <laughs> Nieważne. O, tak lepiej będzie. Bo będzie miał wiertło z przodu. Ziu. Okej, jak jest przy tym, zbiera kryształ. Ma kryształ. I powinien tutaj wszystko przesłać. A, odbiornik. Zapomniałbym. Kolejny raz. Odbiornik, odbiornik, odbiornik. Duży nie, mały. Gdzie jest odbiornik mały? Tu jest. Okej, mamy mały odbiornik. No. Tak to ma funkcjonować. Ma zbierać, nie? Ile to jest warte? 200! Kurwa, tyle to jest warte. Dobry interes. Tak, by the way, by the... Dobra, teraz baterie jakoś by się przydało, żeby tą bazę jakoś dograć. Co ja robię? <laughs> Gdzie są te baterie? Tutaj. Raz, dwa. Okej. Te bazy, baza, baza. Bateria. Brą i tu brą. Teraz do tego bańkę reparacyjną. Bańkę ochronną. Ochronną. Mhm. Teraz wszystko obejmuje. Ochrona tak samo. I mamy mini bazę przesyłową. Nic więcej nie trzeba. Teraz sprawdźmy, czy działa. Dobra. Stary, masz zbierać.
To. Zbieraj. Czy ja coś źle robię? Może coś źle robię. Czekaj ta. Okej. Teraz. Zbieraj harvest. Chyba, że on tak działa. Czekajcie. Że ja coś ten... Że ja... Coś zniszczenie. Dobra, to teraz ty. Zbieraj. <sighs> Dobra. Za trudne. Kakacza, kuźwa. Musiałbym bardziej poczytać może o tych dronach. Zbudujmy drona może trochę takiego bardziej... Czekajcie, bo... Był dron zbudowany właśnie z niebieskich samych części i z... Zbierzmy kryształy i sprawdźmy, co się stanie, jak je dwa wrzucimy do całego tego ustrojstwa, które miesza i które tworzy drony albo inne w ogóle. Fabrykator. Do fabrykatora po prostu dodajmy. Pamiętam, bo właśnie, czy przypadkiem w fabrykatorze recepty się nie zapisują? Właśnie, możemy to tam sprawdzić oczywiście. Próbuję te drony zrobić. Spróbuję przynajmniej. Spróbuję przynajmniej zrobić. Dobra, to jakie są receptury? Kochane. Aż można się szlaku jeszcze kurde mi nie odczytuje tego, że tutaj jest fabryka, czy w ogóle kogokolwiek przeczytuję. Spróbujmy, co powstanie, jak przerobimy to. No. Jeszcze kuźwa nie chcę złapać oczywiście. A i to trochę nam zajmie, jasna cholera. Kuźwa, czemu to tak napierdyla mułem, że... Ciul. Ciul, ciul, ciul. Masz tu. O. To będzie najlepszy pomysł.
Będzie genialny pomysł. Ten kryształ niech se pójdzie do fabrykatora. Tego. Go złapie, nie? Czekaj tak. Jak tu ma się dostać do tego gówna? Czy to tu? O. No. Ech. Rozumiem. Będziemy walczyć, tak. Ten łączy ze sobą inne minerały chyba. Czekajcie. Potrzebuję podwójnego fabrykatora. Czy ja go w ogóle tu mam? Same urwania głowy. Czekaj, ta. Dobra. Ty mi posłużysz pomocą. Potrzebuję fabrykatora podwójnego. Rafinerię, nie? Drugiego stopnia. No to to jest to! Tak? Czekajcie. Zrobię inaczej. Tak? O, zostawmy to. I to jest fabrykator drugiego stopnia. No, to jest fabrykator drugiego stopnia. To czemu nie chce do cholery jasnej działać? O. To robi ze mnie idiotę chyba. Fabrykator drugiego stopnia chce mi działać. Wy to rozumiecie? Rozumiecie coś z tego, ludzie? Ja nie rozumiem. Chyba że tu nie da się tego wpieprzyć. Może i tak. Chwilka. Spróbuję zrobić koło, bo wiemy, jaka jest receptura koła, to guma, drewno i... Albo to w ogóle te... Rodite. Sprawdzimy wszystko, nie? Po kolei. Okej. Rodit, pamiętam, był do elektrycznych rzeczy, tak? Jest, no sprawdźmy. No. Rodit, chodź tu. Nie pamiętam, co się z Roditu robiło. Łączyło się coś z plumbią, pamiętam.
Okej, jest guma. Kurde. I na przykład teraz mi zamuliło. Super. Mul dalej, mul dalej. Na pewno ci nie skasuję z kompa. Dobra, żartuję. Nie będę taki chamski po tym, co zrobiłem z tą moją bazą. No chyba się pociął, jakby mi się to skasowało. Dobra, to jest jakiś ten... Jest. Jest guma. Dobra, mamy wszystko. Wracamy do fabryki. Zobaczymy, czy będzie buntowało się dalej. Bip, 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 motherfuckers. Dobra. Mogę się naładować kiedy indziej. Okej, spokojnie. Maxim, nie denerwuj się. Nie Rodit. Nie ładuj się do cholery jasnej. Jakieś tak postawimy, żeby się nie ładowało i żeby wszystko było widać. O. Czy to się przetwarza? Czy to się przetworzyło? Dwa nawet. Czekaj to. O. Okej, coś się tworzy. Co się stworzy? <laughs> Aha. <laughs> No dobra, nie pogardzę. Jest spoko. Z dwóch roditów powstaje Delivery Cannon. Kto by się spodziewał? Nie pamiętam tych wszystkich tych, ale może być. Dajmy go tutaj. No to czemu tutaj idzie w tą stronę? Tu ma iść. Okej, mamy Delivery Cannon razy dwa. No teraz spróbujemy z tymi niebieskimi gównami. Da się to umieścić? Chyba nie da się w ogóle tego umieścić, o to tu chodzi. Bo gumy da się, nie? Żeby stworzyły oponę. No. To. I to. Czyli... Czy ja muszę mu mówić dosłownie, co ma robić? No, to koło mi tworzy. O to mi chodziło. Bo on nie potrzebuje ciebie. Z tych kryształów, może nieprzerobionych dało się. Nie, czekajcie. Ja już tego kurde nie... A nie, to Rodit sam. Właśnie, co z samego Roditu się zrobi? Ciekawy jest. Nie, nic nie może się... Już nie przyjmuję. Jest jakaś receptura na sam Rodit? Aha, rozumiem.
No spoko. Ogarnę te wszystkie receptury i stworzymy bota, którego wykorzystamy do pracy murzyńskiej. Bo jak na razie widzę, tamten nic nie robi. Stoi w bazie i odpieprza głupoty. Coś z niebieskich części się robi? Też musiałem sprawdzić. Nie jestem przygotowany do tego odcinku. Cóż, teraz wam tak powiem. Powiedzcie mi w komentarzach, jak się robi te boty przeklęte. Czy jest to tak, jak myślę, że rozkażesz, żeby zbierał, to on będzie zbierał? Czy trzeba coś dodatkowego robić, czy w ogóle nie ma takiej możliwości? Napiszcie mi to. Do tego receptury chyba są na wiki TerraTech, o ile pamiętam. Zrobię z tego też filmik z craftingu, podstawy, co trzeba mieć, jak się na przykład rafinuje, jak się robi rzeczy bardziej skomplikowane, bo to umiem, tylko potrzebuję receptur. Tak, receptur potrzebuję, a to mam na wiki. A nie mam teraz wiki dostępnego, bo jakbym teraz zaczął grzebać, to mi w ogóle by chyba wszystko wyrywało, bo TerraTech akurat. Wiedźmina mogę nagrywać, ale TerraTech się kurde kłóci, że jest bardziej pamięciożerny, procesożerny i ogólnie komputero coś tam żerny, że ma 9 FPS-ów, gdzie w Wiedźminie mam 30, gdy kurde nagrywam. To nie ma sensu. <laughs> Dobra, już się nie pluję. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Komentujcie, subskrybujcie, napiszcie mi w komentarzach, co mam robić. Przesyłajcie też foty swoich teków. Bardzo się będę jarał, jak będę mógł je zbudować albo je pokazać w swoich odcinkach. Na razie, do usłyszenia, trzymajcie się, cześć!